Witam, podłączone jest. Przekręcam kluczyk. Na desce mi się tylko pali. To wentylator od razu chodzi. Nic nie działa. Dobra, kluczyk w pozycji. Także powinno się wszystko świecić. Tu wybieram E46 Engine. Tu wybieram to. No i niestety mam tak. Kolega u siebie w BMC podłączał, bo to od niego mam i u niego wszystko działa na jego laptopie.